Jest taka cisza, do której można dotrzeć poprzez taniec, śpiew albo wrzask. Noc, ogień, ziemia tańcz. I wbijam, i w ziemię ból wbijam, i wbijam. O teraz zapomnieć tu też niech przemija. Pod stopą mam gorycz i chcę ją wdeptywać. I wbijam, i w ziemię ją wbijam, i wbijam. Noc, woda, wiatr, tańcz. Ten dzień chcę zapomnieć, zapomnieć, chcę szybko, tak, tak, wciąż daleko, nie, nie, wciąż tak blisko. Ubijam piętami smak swojej porażki, nie widać, że łzami podspływa po twarzy. Tańcz, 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 tańcz. I wbijam i w ziemię, ból, wbijam i wbijam, o teraz zapomnieć, tu też niech przemija. Ubijam piętami smak swojej porażki, nie widać, że łzami podspływa po twarzy. Ogień. Woda, ziemia, wiatr, to kasa, ognisko i zanika także rytm, zniknęło już wszystko, wszystko, ból, gorycz, łzy. Na ubitej ziemi. Nie rośnie. Całkiem nic. Po nocy nad Wisą. Nowy dzień zwiastuje ptasi. Świ. Wychodzi do ciebie z pierwszym oddechem. To pierwsze słowo, to słowo pierwsze. Lecz nim je usłyszysz, masz w swojej głowie rytm prosto z serca. Ten puls to jest człowiek. Ten puls to jest człowiek. Ten puls to jest człowiek. Ten puls to jest człowiek, bo życie jest i było już rytmem, nim powstał twój mózg, nim serce swym biciem nadało własny rytm twemu ciału, a wcześniej dwa ciała splotły się w całość, by się podzielić wkrótce na troje, taniec na dwa, a już trzeci człowiek z dwóch różnych pulsów własne buduje. I pierwsze słowo w ustach formuje. I pierwsze słowo w ustach formuje. I z tego wkrótce nowe wyrośnie. Z pierwszego bólu, którym najgłośniej będziesz się dzielić ze światem. Niech cierpi i niech się cieszy, gdy ty się cieszysz. Ubierzesz w słowa niewyrażalne, potem wytańczysz się całym ciałem i słowa z rytmem splotą się w jedno. Będą poezją, poezją, będą. Będą poezją, poezją, będą. Będą poezją, poezją będą. Będą poezją, poezją będą. Słowa nie się rytm, za tym idzie, rym. płyniesz w pulsie i gdy zatoniesz w nim cały wszechświat śnisz. Może to nie sny, lecz kosmosu, rytm i muzyka sfer. Teraz niesie cię na kolejny brzeg. Może trafisz tam, gdzie się rodzi sens. Przychodzi do ciebie z pierwszym oddechem. A, a, to pierwsze słowo, to słowo pierwsze. A, a, przychodzi do ciebie z pierwszym oddechem. To pierwsze słowo, to słowo pierwsze, to pierwsze słowo.